Czołem, mam na imię Krzysiek. Od dwudziestu lat pomagam firmom w wielu sprawach związanych z internetem. Między innymi tworzę strony i sklepy internetowe oraz administruję nimi. Jeśli zastanawiałeś się kiedyś, co musiałbyś zrobić, aby posiadać własną stronę internetową, to myślę, że te kilka odcinków mojego podcastu Cię zainteresuje. Żebyś mógł mieć własną stronę w internecie, potrzebujesz czterech elementów: domeny, serwera, certyfikatu S S L oraz plików strony. W dzisiejszym odcinku opowiem o pierwszym z tych elementów, czyli o domenach internetowych. Domena internetowa to przyjazny dla użytkowników adres, który umożliwia odnalezienie w sieci takich zasobów jak strona internetowa, poczta elektroniczna czy serwer plików. Każda domena internetowa jest unikalna i składa się z nazwy oraz rozszerzenia, co stanowi część adresu U R L. Przykładem domeny internetowej może być adres wikipedia kropka org. Domeny internetowe możemy podzielić na domeny najwyższego poziomu oraz domeny drugiego poziomu. Domeny najwyższego poziomu dzielimy na trzy kategorie. Mamy domeny globalne, domeny krajowe i domeny sponsorowane. Przykładem domeny globalnej m-, może być kropka com, kropka org, kropka e u. W przypadku Unii Europejskiej mamy domeny właśnie E U. W przypadku placówek edukacyjnych może być taką przykładem takiej domeny globalnej może być kropka edu. To są domeny globalne, czyli po rozszerzeniu nie jesteśmy w stanie rozpoznać, z którego kraju pochodzi dana firma, strona internetowa. Czyli to były przykłady domen najwyższego poziomu, konkretnie domen globalnych. Przykładem domen krajowych jest na przykład kropka P L, kropka D E w przypadku Niemiec, czy kropka S K w przypadku Słowacji. Ostatnim rodzajem domen najwyższego poziomu są domeny sponsorowane. Są to na przykład domeny, które mają rozszerzenie kropka shop, auto albo tel. Z tego, co się orientuję, jeśli dobrze pamiętam, występuje ich około siedmiuset rodzajów. Organizacja, która zarządza domenami w internecie, około dwa tysiące czternastego roku umożliwiła zakup domen z nowymi rozszerzeniami. Spowodowane to było tym, że domeny globalne coraz trudniej było kupić. Po prostu jest tyle stron w internecie, tyle firm, że ciężko było sobie znaleźć wolną nazwę domeny. Czyli to były domeny najwyższego poziomu. Powtórzę jeszcze raz. Globalne, takie jak na przykład kropka com, krajowe, przykładem jest kropka P L i sponsorowane kropka shop lub kropka auto. Teraz mamy jeszcze domeny drugiego poziomu. Te z kolei dzielimy na funkcjonalne i na regionalne. Przykładem domeny funkcjonalnej jest na przykład kropka com kropka p l albo mieliśmy domenę globalną Kropka edu, możemy sobie stworzyć domenę funkcjonalną kropka edu kropka p l. W tym przypadku od razu wiemy, z jakiego kraju może pochodzić dana organizacja, która posługuje się taką domeną. Te rozszerzenia krajowe możemy stosować również do domen sponsorowanych, czyli jeżeli do domeny sponsorowanej, gdzie było kropka auto, to była domena globalna, znaczy to była domena sponsorowana yy, najwyższego poziomu. Jeżeli do tej domeny dołożymy końcówkę na przykład z krajem, czyli kropka P L, będziemy mieli kropka auto kropka p l, powstaje nam domena drugiego poziomu, jest to domena funkcjonalna. Wśród domen drugiego poziomu, jak powiedziałem, mamy jeszcze domeny regionalne, czyli mogą to być na przykład kropka katowice kropka p l albo kropka waw kropka p l w przypadku Warszawy, czy na przykład w przypadku Częstochowy mamy kropka czest kropka p l. Domeny regionalne niekoniecznie muszą być powiązane z nazwą miasta, mogą to być też domeny powiązane z nazwą regionu, czyli na przykład mamy kropka śląsk kropka p l albo kropka mazury kropka p l. To podsumowując ten podział domen, dzielimy je na domeny najwyższego poziomu i drugiego poziomu. Domeny najwyższego poziomu dzielimy na globalne, krajowe i sponsorowane, domeny drugiego poziomu na funkcjonalne i na regionalne. Być może teraz zadajesz sobie pytanie, jak kupić domenę. Jest to proces dosyć prosty. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Google, Bing, czy z jakiej tam korzystasz, hasło rejestracja domen, domeny. Na pewno otrzymasz setki wyników z odnośnikami do stron rejestratorów. Każdy rejestrator ma taką sprawdzarkę, gdzie możesz wpisać nazwę domeny, którą chciałbyś kupić i zobaczysz, czy dana domena jest wolna, czyli na przykład chcesz sobie kupić domenę, nie wiem, rowerki dziecięce różowe kropka p l. Jak, jak wpiszesz tam nazwę tej domeny, to zobaczysz, czy możesz kupić domenę kropka p l. Jeżeli ona będzie zajęta, to uzyskasz taką informację i zobaczysz też, które domeny innego rodzaju są wolne i dostępne do zakupu. Sam proces zakupu jest raczej prosty, nie różni się to jakoś w istotny sposób od zakupu w sklepie internetowym. Trzeba wypełnić formularze. Różni sprzedawcy, różni rejestratorzy mają różne te formularze. Jedynie po zakupie, można to też zrobić w trakcie procesu zakupu z reguły, no, trzeba skonfigurować taką domenę i to już może być trudniejsze, ponieważ trzeba tam wpisać adres D N S serwera, na którym ta domena będzie, mówiąc kolokwialnie, zaparkowana, czyli żeby urządzenia sieciowe wiedziały, gdzie mają przekierować użytkownika po wpisaniu adresu w przeglądarkę. Pewnie zastanawiasz się, ile kosztuje domena. Musisz pamiętać o tym, że domena internetowa nie jest kupiona na zawsze, tylko kupujesz ją z reguły na rok. Oczywiście możesz sobie kupić nawet i na trzy lata, chyba nawet i na pięć, najdłużej z tego, co mi się udało. Natomiast ceny z reguły podaje się za rok. I tak na przykład cena domeny globalnej, na przykład domeny kropka com lub domeny E U, nie powinna zbytnio przekraczać stu złotych na rok. Jest to oczywiście cena netto. Taka domena kosztuje w granicach stu do stu dwudziestu złotych netto rocznie. Taka sama cena dotyczy domeny krajowej. Konkretnie mam tutaj na myśli domenę z rozszerzeniem P L. Jeśli chodzi o domeny sponsorowane, tutaj trzeba uważać, ponieważ domeny sponsorowane potrafią być bardzo drogie. No i teraz podam Ci kilka przykładów. Jeśli byś chciał mieć domenę z rozszerzeniem auto, czyli nie wiem, załóżmy, że Twoja firma nazywa się Krzak i chcesz mieć krzak kropka auto, to jestem właśnie na stronie u jednego z rejestratorów i cena za rejestrację takiej domeny to jest ponad dziewięć tysięcy złotych na rok. Odnowienie jest troszkę droższe, bo już kosztuje dziesięć tysięcy trzysta. Oczywiście jest to tylko jeden z przykładów. Przykładem takiej domeny sponsorowanej może być kropka car, kropka security albo na przykład kropka rich. Faktycznie trzeba być rich, żeby sobie kupić taką domenę, której utrzymanie kosztuje osiem dziewięć tysięcy złotych rocznie. O czym jeszcze musisz pamiętać? Jest to bardzo ważne. Bardzo często możesz spotkać, że domenę możesz kupić za złotówkę. Nawet widziałem, często były domeny sprzedawane za zero złotych. Jest to pułapka, trzeba sobie dokładnie sprawdzić warunki, regulamin rejestratora przeczytać, ponieważ istnieje przynajmniej kilku znam nieuczciwych rejestratorów, którzy oferują Ci domenę w pierwszym roku za złotówkę, a w drugim roku musisz za nią zapłacić już za odnowienie dwieście, trzysta złotych lub nawet więcej. Bardzo często kupując taką domenę za złotówkę, czyli praktycznie otrzymując ją za darmo, zgadzasz się na warunki zawarte w regulaminie u danego rejestratora, w których jest zapis, że będziesz utrzymywał taką domenę u nich przez trzy lata albo nawet dłużej. Nie do końca jest to uczciwe. Nie wszyscy rejestratorzy wyraźnie o tym informują. Czasami trzeba gdzieś poszukać, żeby wiedzieć, ile taka domena kosztuje po roku. Osobiście znam wielu ludzi, którzy kupili taką domenę za złotówkę, a później żałowali, bo musieli trzykrotność średniej ceny rynkowej płacić jeszcze przez dwa trzy lata danemu rejestratorowi. Także pamiętaj o tym, żeby sprawdzić dokładnie, ile będziesz musiał zapłacić za domenę w przypadku jej odnowienia po roku. Pamiętaj też, że gdybyś zlecił zakup domeny agencji lub freelancerowi, musisz dopilnować, aby w odpowiednim polu w formularzu u rejestratora Twoje dane były podane jako dane właściciela domeny. Formularze u rejestratorów domen mogą zawierać różne kontakty. Może być kontakt księgowy, może być kontakt techniczny, może być kontakt administracyjny i bardzo często firma, która rejestruje domeny, rejestruje je na siebie, a później ci refakturuje koszty tej domeny. Już nieważne, czy tam dorzuca jakąś swoją marżę, czy nie, ale musisz mieć pewność, że ty jesteś wskazany jako właściciel, ponieważ to jest twoja domena. Znam co najmniej kilkanaście przypadków, w których agencja wpisała siebie jako właściciela domeny, a później robiła problemy, kiedy klient chciał się rozstać z tą agencją z jakichś tam różnych przyczyn. No, gdzie można sprawdzić informacje o zarejestrowanej domenie? Istnieją strony, które takie informacje udostępniają. Jeżeli wpiszesz sobie wyszukiwarkę who is z języka angielskiego, to zobaczysz kilkadziesiąt stron, gdzie po wpisaniu domeny możesz przejrzeć dane właściciela. W przypadku polskich domen możesz to sprawdzić pod adresem d n s kropka p l ukośnik whois. Jak tutaj wpiszesz nazwę domeny, to zobaczysz, jaki jest jej stan, czyli że jest aktywna w D N S. Kiedy została utworzona, kiedy nastąpiła jej ostatnia modyfikacja, kiedy jest koniec okresu rozliczeniowego. Zobaczysz, na które serwery, y, przekierowuje i możesz zobaczyć abonenta w przypadku firm. Chyba w przypadku osób fizycznych nie zobaczysz danych osoby fizycznej i zobaczysz rejestratora, czyli kto dokonał rejestracji tej domeny. W przypadku domen zagranicznych można znaleźć wiele stron, które oferują taką usługę. Po wpisaniu nazwy domeny zobaczymy tutaj, kto jest rejestratorem, kiedy została zarejestrowana, kiedy wygasa taka domena, oczywiście kiedy została ostatni raz aktualizowana, na jakie wskazuje serwery. No i z tego, co tutaj widzę, akurat wpisałem jedną ze swoich domen, to widzę tylko organizację, na jaką jest zarejestrowana. No i teraz pewnie jesteś ciekaw, jak wybrać nazwę. Nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. Nazwa, wydaje mi się, dla Twojej strony powinna być raczej krótka. W nazwach domen możemy stosować tylko litery, cyfry, a ze znaków specjalnych tylko myślnik. Nie stosujemy żadnych podkreślników, gwiazdek, procentów ani innych znaków. W Polsce można kupić domenę ze znakami diakrytycznymi, czyli z tymi wszystkimi O E, z tymi naszymi polskimi ogonkami. Chyba tego nie polecam. Nazwa powinna być krótka, powinna być prosta do przekazania, na przykład przez telefon, do przedyktowania komuś. No i nie powinna być oderwana od rzeczywistości. No, podam przykład. Jeżeli mamy firmę budowlaną, no to mamy pełno pewnie tych różnych firm, które mają w nazwie Dombud, Czyli powinno to być związane, tak mi się wydaje, jeżeli to nie jest nazwa, własna nazwa firmy, no to może to być coś związanego z branżą, w której działamy, albo z usługą, którą oferujemy lub z produktem, który sprzedajemy. Swego czasu bardzo modne było dokładanie cyfr do domeny, która już była zajęta. Czyli znowu, jeżeli mamy na przykład firmę Krzak i krzak kropka p l jest zajętą domeną, to może mogliśmy sobie zrobić domenę krzak dwadzieścia cztery kropka p l. Czy to jest ładne, czy to jest praktyczne, pozostawiam Wam do oceny. Mam nadzieję, że informacje, które Ci przekazałem, chociaż trochę rozjaśniły Ci temat domen i będziesz wiedział, na co zwrócić uwagę w przypadku, gdybyś chciał kupić sobie domenę. Zapraszam Cię do wysłuchania następnego odcinka podcastu, w którym opowiem o serwerach, a jeśli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej o mnie i o tym, czym się zajmuję, zapraszam Cię na moją stronę internetową ekset kropka p l.